Siema! Wskakuj w świat fur z duszą jak Abbott-Detroit. Te luksusowe bestie z tysiąc dziewięćset dziewiątego roku, prosto z Detroit, miały silniki Continental, które rwały asfalt, gdy drogi były jak ser szwajcarski. Ciekawostka pierwsza. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku ich modele, jak Touring Car, miały elektryczne oświetlenie i rozrusznik, szpan, gdy inni machali korbą. Druga bomba. Ich Bulldog przejechał sto tysięcy mil dookoła U S A po błocie i wertepach i nic go nie zatrzymało. Trzecia sprawa. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku Abbott-Detroit wygrał klasę seryjną w wyścigu w Filadelfii, pokazując, kto rządzi. Czwarta petarda. Choć w tysiąc dziewięćset czternastym przenieśli fabrykę do Cleveland, to bankructwo w tysiąc dziewięćset osiemnastym zakończyło ich jazdę. Ale dziś te fury to rarytas warty krocie. Chcesz więcej takich historii? Od zapomnianych oldtimerów po współczesne rakiety. Na tym kanale mamy wszystko. Daj suba.